Witam Cię w przestrzeni EON Kobiet, w miejscu stworzonym przez kobietę dla wszystkich kobiet, które tak jak i ja marzą o miejscu, w którym będziemy wzajemnie się wspierać, akceptować i łączyć w społeczność, zbudowanej na wzajemnym szacunku i trosce. Właśnie o tym marzę, gdy co tydzień wrzucam w tę przestrzeń internetową swoje przemyślenia. O dialogu właśnie z Tobą. Czasami zastanawiam się, ile moich zachowań uwarunkowanych jest moim wewnętrznym ja, a ile to wypadkowa procesu socjalizacyjnego i moich życiowych historii. Troszeczkę jak Gombrowicz w Ferdydurke. Zakładamy maski i zastanawiam się, ile należy ich zdjąć, aby dotrzeć do własnego ja. Ile warstw mam założonych przez ludzi, których spotykam. Czy już zdjęłam z siebie wystarczająco dużo, aby móc powiedzieć z pełnym przekonaniem, że to tylko i wyłącznie ja? A może ten mój wewnętrzny głos zmienił się przez te lata, nie tylko przez to, że mentalnie dorastam, ale właśnie poprzez wszystkie schematy, w których układałam siebie z ogromną pieczołowitością. Nie wiem, nawet nie jestem pewna, czy to w ogóle jest możliwe. Wyjście z tego schematu, zdjęcie tych wszystkich masek i spojrzenie po prostu sobie w oczy. Znam siebie na takim etapie, że doskonale wiem, co mi się podoba, a co nie, czym w życiu się kieruję, jakie treści przemawiają do mnie głębiej i mocniej, a jakie zatruwają aż do trzewi. Wiem, co mnie cieszy, a co powoduje ścisk w żołądku i chęć ucieczki. I zdaję sobie sprawę, że to wszystko, co już wiem o sobie, może z biegiem czasu się zmienić, ewaluować, może i dorosnąć. Dlatego szukam, słucham wewnętrznego głosu, zatrzymuję się nad własnymi potrzebami. Cały czas od nowa. Pytam się siebie, kim jestem. To bardzo istotne, by wiedzieć, co dla nas jest ważne, co nam pasuje. Rozmawiam też z wieloma ludźmi, słucham ich podejścia, bo zdaję sobie sprawę, idąc za klasykiem, że wiem, że nic nie wiem, że ten świat jest dużo szerszy, niż jestem w stanie pojąć, dużo ciekawszy. To, czy znamy siebie i w jakim stopniu, wpływa znacząco na nasze zachowanie. Tworzymy bowiem podświadomie przestrzeń, która będzie dostosowywana do nas. W końcu każdy z nas chce czuć się wygodnie i szczęśliwie. Ustępstwa, na jakie wówczas idziemy, chęć zadowolenia innych, każdorazowo bierze nas samych pod uwagę.
I to jest niesamowite. W końcu kompromis to nie jest dawanie drugiej stronie wygrać, ale taka sytuacja, gdzie obie strony w danej przestrzeni będą czuć się w miarę komfortowo, na tyle, by nie sprawiać bólu drugiej. Taka waga. Jest jednak też inny aspekt, który wydaje mi się poruszany jest często, ale w oderwaniu od znajomości siebie. Mowa tutaj o akceptacji, o lubieniu, o szacunku do własnych, indywidualnych cech charakteru. W moim życiu kieruję się pewnymi stałymi zasadami, które prowadzą mnie przez życie. Wdrukowane są one w moje wewnętrzne ja i naturalne jest dla mnie ich wykorzystywanie. Wiele razy nie zastanawiam się nad tym, co powinnam zrobić, po prostu idę wedle mojego własnego kręgosłupa moralnego. Te zasady były mi często powtarzane jako dziecku i choć nie do końca miałam świadomość, co dokładnie oznaczają, to i tak były one we mnie, kiełkowały, prowadziły mnie przez te wszystkie lata. Jednym z takich zdań była sentencja: żyj tak, aby zawsze móc sobie spojrzeć w oczy. Bardzo długo myślałam, że te słowa są jednostronne. Bądź wspaniała dla innych, nie krzywdź ich, nie bądź powodem łez, pomagaj, rób wszystko tak, aby twoje otoczenie było szczęśliwe, żebyś nie miała na sumieniu niezadowolenia czy zawodu innych. Tak jakby chodziło tylko o wyrzeczenie się siebie na rzecz społeczności. Dopiero po latach zrozumiałam, że to odbicie w lustrze jest przecież moje. Po prostu moje. Nikogo innego. Nie tych wszystkich niesprecyzowanych innych. Zrozumiałam to, gdy pewnego poranka zauważyłam, że nie spoglądam w lustro świadomie. Oczywiście patrzę w nie, malując kreski na oczach, układając włosy, ale omijam mój wzrok, który przepełniony był wówczas smutkiem. Był obcy. Żyłam wówczas z wizją siebie sprzed wielu, wielu lat. Pewnej siebie, zorganizowanej, radosnej osoby, pełnej energii. Ale to odbicie właśnie tego pamiętnego dnia było inne, przygaszone i smutne. Gdy z pełną atencją i uwagą zaczęłam przyglądać się właśnie temu mojemu odbiciu, zrozumiałam, że ja się zmieniłam i ten nowy obraz kompletnie mi się nie podoba. Nie lubiłam siebie. Ani swojego wyglądu, ani swojego zachowania, uczuć, wylewającej się ze mnie niepewności i goryczy. Nie znosiłam mojego brzuszka, którego dostałam po ciąży, słabszych włosów, szarej twarzy, tego, że jestem przemęczona i nie do końca wiem, co robię. Pomimo makijażu, ułożonych włosów, widziałam nieatrakcyjną kobietę z problemami, jakąś starszą.
Minęło od tamtego momentu 6 lat i tak ja ciągle mam te same mankamenty. Jednak spoglądam na nie z akceptacją, a nawet z radością. No bo ten mój brzuszek tak naprawdę jest efektem urodzenia się moich dzieci, które kocham nad życie. A moje włosy, no cóż, jakiś szampon pewnie pomoże. Oprócz poznania siebie, zobaczenia własnego rysu charakterologicznego i wyglądu z obiektywnego punktu widzenia, przepracowałam w swojej głowie wszystkie opinie, które miałam. Obniżyłam mocno poprzeczkę i zwyczajnie polubiłam siebie, bo inni wcale tak krytycznie na mnie nie spoglądali, jak to robiłam ja sama. I choć brzmi to wspaniale, to droga do tego punktu była bardzo długa i bardzo wyboista. Ale warto było ją przejść. Warto było zrozumieć, że świat nie kręci się wokół mojego wyglądu i kreowanego wizerunku. Że dużo prościej jest być po prostu sobą, pokazać się światu taką, jaka jestem. I naprawdę zauważyć, że ludzie nie patrzą na mnie tylko z wrogością. Te dwa elementy, czyli znajomość siebie i ta akceptacja, często są poruszane w mediach, ale osobno. Są profile, które walczą ze stereotypami dotyczącymi wagi, wyglądu, a są też takie, które stawiają na rozwój osobisty. Szczerze mówiąc, trudno było mi znaleźć takie profile, które łączyłyby w sobie te dwa aspekty i tematy w jedno i skupiały swoją uwagę na punktach wspólnych. Jeżeli jakieś znasz, będę wdzięczna za polecenie, chętnie się im przyjrzę. W mojej historii te dwa aspekty bardzo mocno się łączą. I chciałabym pokazać Ci, jak jedno wpływa na drugie, doprowadzając mnie do miejsca, gdzie rzeczywiście mogę spojrzeć sobie w oczy i z pełną świadomością powiedzieć: fajna z ciebie babka. 6 lat temu, no prawie 7, dostałam od losu brutalną lekcję. Wszechświat dał mi kilka godzin samotnej nocnej podróży. Chcąc nie chcąc, musiałam porozmawiać z sobą, no bo co miałabym siedzieć. I musiałam przejść dość szybko taką autopsychoanalizę. Wracając do domu, pełna emocji, po nieprzespanej nocy spojrzałam właśnie w to lustro i nie poznałam siebie. Właśnie po tym pierwszym, po wielu latach spotkaniu z sobą, zauważyłam zmiany, które zaszły w mojej osobie, w moim organizmie i w mojej emocjonalności. Zmiany, których byłam świadkiem, w których uczestniczyłam, ale kompletnie nie dawałam sobie możliwości przepracowania ich w swojej mentalności, zrozumienia, co się ze mną dzieje, co się zmieniło, wejścia w te nowe role.
Chodzi tutaj o wiele rzeczy. Zaczynając od tego, że właśnie ta moja rola spontanicznej singielki czy partnerki zmieniła się w rolę matki, żony, pani domu, ale także pracownika roku. I choć te zdarzenia trwały już od dobrych kilku lat, to dopiero wtedy ten zimny prysznic tej rozmowy, tego pamiętnego wieczoru uświadomił mi, że ja nie mam żadnego pomysłu, jak te wszystkie wymagania ogarnąć. Kim ja chcę być w tym schemacie, w który zostałam włożona. W sumie sama weszłam. Ja po prostu płynęłam z prądem kolejnych sytuacji i podejmowanych decyzji, nie zastanawiając się, w jakim kierunku on prowadzi. Brakowało mi tego wewnętrznego kompasu, który nakierowałby mnie na jakikolwiek cel. Brakowało autorefleksji. Nie potrafiłam odnaleźć się, nazwać swojej osoby w dorosłości. Nic więc dziwnego, że w tym amoku, zagubieniu nie potrafiłam zająć się sobą. Nawet nie mówimy tutaj o akceptacji, ale o zwykłym, naturalnym zadbaniu o własny komfort. Pewnie mnóstwo matek to zna, przede wszystkim tych świeżo upieczonych. Kiedy ma się małe dziecko u boku, z całą miłością poświęcamy mu wszystko, ale przede wszystkim siebie i nasz czas. Zapominamy w tej bieganinie i szaleństwie o nałożeniu kremu z filtrem, umyciu włosów, ale przede wszystkim o posłuchaniu własnych myśli i zrozumieniu, czego i my w tej roli potrzebujemy, co w niej możemy odnaleźć dla siebie. To najwidoczniejszy przykład, ale tak samo gubimy się przy wyborze kierunku studiów, rozpoczęciu pracy czy wchodzeniu w jakiś związek. Patrzymy, co społecznie się podoba, nie analizując, jak w danej relacji, w danej roli czuje się nasze ego. My je troszeczkę odstawiamy. W ogóle z tym ego to mamy ogromny problem. Z jednej strony słyszymy, że słuchanie go, egoizm, jest czymś złym. W końcu egzystujemy w świecie opartym na relacji i aby je budować i z nich korzystać, powinniśmy iść na kompromisy i wsłuchiwać się w potrzeby tej drugiej strony. Każdy związek sprowadza się jednak do roli biznesu i mowy korzyści. Nie mówimy tu tylko o związkach typowo romantycznych, ale o każdych, w które wchodzimy. Zrobiłam coś dla ciebie, to ty teraz jesteś mi coś winien. Ugotowałam obiad, to teraz ty pozmywaj. Ja się poświęciłam w tym projekcie, to teraz ty zacznij wnosić coś w niego. Wymiana i korzyści. Jednym słowem mamy wygasić ego, ale wyciągać dla siebie jak najwięcej. Ale przecież tak się nie da. A tak mówią nam, że powinniśmy jednak w tym świecie funkcjonować.
Ale ja to widzę całkowicie inaczej i mam nadzieję, że będę w stanie tę zawiłą dość kwestię w prosty sposób Ci wytłumaczyć, trochę na przekór tego, co wszyscy mi mówią. Ale od początku. Jesteśmy jacy jesteśmy na ten moment, z kulturą i sposobem bycia, który wpił się w nas jak jakiś kleszcz. Nie możemy go wyjąć, nie możemy się go pozbyć. Ego, czyli idąc za mądrzejszymi, nasze wewnętrzne ja razem z ID i superego tworzy naszą osobowość. ID, jak się dowiedziałam, to są nasze pierwotne odruchy, które są takim naszym wewnętrznym bezpiecznikiem. Coś złego się dzieje? Uciekaj. Superego zaś jest tym naszym nadbudowanym przez społeczne wartości, morale, kulturę czy ideały, tym naszym ja, który ściąga nasze ID na ziemię. Pomiędzy nimi jest nasze ego, taki nasz wewnętrzny, goły głos, który określa nasze granice, chroni nas i naturalnie pcha nas w miejsca, w których będziemy spoglądać na siebie z tej dobrej strony. Przecież chcemy widzieć siebie jak najlepiej. Ale nasza natura nie jest zero-jedynkowa, jak to stara się nam przekazać kultura medialna. Świat nie jest albo biały, albo czarny, ale ma mnóstwo pięknych barw. Jeżeli nasze ego jest zdrowe, to będziemy pozytywnie kierować swoim życiem. I nie mówię tu tylko o naszym odbiorze samego siebie, ale również przez odbiór rzeczywistości. Daje nam przestrzeń na budowanie zdrowych relacji i tutaj zaznaczę, nie budowanych na zimnej kalkulacji ja coś ci daję, ty mi coś daj. Bo jeżeli nasze ja czuje się dobrze i wie, jak o siebie samemu zadbać, to nie będzie nam potrzebna ani atencja innych, ani nic, co oni mogą nam dać w tej wymianie, ponieważ sami będziemy w stanie ze swoją emocjonalnością się uporać. Będziemy czuć się dobrze i będziemy wchodzić w jakąś tam sytuację z poziomu bogatego wujka z Ameryki, który po prostu chce i pragnie odwiedzić rodzinę. On nic nie będzie chciał, oprócz zaspokojenia swojej ciekawości, być może wymianie emocjonalnej. To wszystko, co dostanie, to pozytywny odbiór, jaki będzie miał z tej drugiej strony, to będzie coś ekstra. I nie będzie miało za zadanie, żeby wypełnić jego luki, bo on jest cały wypełniony. Będzie za to tworzyć się rzeczywistość, w której ta wymiana będzie tylko i wyłącznie oparta na serdeczności, na takich gratisach. Czemu chęć spoglądania na siebie z dobrej strony jest pozytywna? Czemu nie warto jest na siłę dążyć do perfekcji, jak to nakazuje nam system?
Weźmy pierwszą, lepszą książkę o sztuce, kulturze i przekartkujmy ją. Albo wygoogluj grafiki, na przykład posągu Wenus z Milo, albo akt pierwszy Tamary Łempickiej, zdjęcie Marilyn Monroe, Pameli Anderson, kogokolwiek, jakiejś znanej modelki dzisiaj. Przejdź przez wszystkie etapy rozwoju kultury. Punkt wspólny oczywiście są kobietami, ale poza tym wszystko, od figury po modę, po styl bycia, jest inny, ponieważ kanony się zmieniają. Jak więc chcesz określić tę perfekcję? Co jest tym idealnym wizerunkiem kobiety, do którego dążysz? Przecież on za chwilę się zmieni, bo moda się zmienia. Ale ma to swój powód, bo nic na świecie nie jest bez powodu. Zaczęłam zastanawiać się, czy w dzisiejszych czasach jest jakaś seksbomba, jak to uwielbiają nazywać kobiety tabloidy. No jednej nie ma. Teraz to już w ogóle mamy mnóstwo różnych kanonów, które idą równolegle. Za moich czasów była to Pamela Anderson czy Katarzyna Figura. A dziś? No właśnie, trudno znaleźć, ponieważ bardzo trudno wbić się w ten kanon piękna reklamowany przez media. On jest różny dla różnych grup. Nasze ego jest niszczone poprzez popkulturę, by móc nami manipulować. I to olśnienie przyszło do mnie nie tak dawno, bo może z rok temu. Jeżeli nasze ego, nasze ja jest stłamszone przez ramy i rameczki, to nie będziemy w stanie zbudować na nim własnej pewności siebie i akceptacji, bo ta składa się ze znajomości własnego ja. Jestem jaka jestem, jak to wykrzykiwał pewien polski wokalista. To prawda, bo jesteśmy jacy jesteśmy i w sobie posiadamy wiele talentów, wiele możliwości. Tylko zamiast je wykorzystywać, dajemy się wepchnąć w sytuację olej ego, dąż do perfekcji, do tej wyimaginowanej perfekcji, do której nigdy w życiu nie dobiegniemy, bo ona tak szybko się zmienia. Gdyby wziąć teraz wizerunek Pameli Anderson, ona kompletnie nie wbija się w kanon, który jest dzisiaj promowany. No Chryste, naprawdę dostaniemy zadyszki. Bo olewając to nasze ego, nie poznając swojego potencjału, swoich celów, wyobrażeń, siadamy do tego stołu negocjacyjnego z życiem z kompletnie beznadziejnymi kartami i staramy się jak najmniej przegrać. Bo nie wygrasz z losem, jeżeli w końcu nie staniesz się świadomym konsumentem własnej egzystencji, który zna swoje potrzeby, oczekiwania i normy, w jakich się obracasz.
Po prostu, nie znając siebie, zostaniesz zrobiony w bambuko, będziesz żył w tym kłamstwie. Dasz się wodzić za nos, zastanawiając się, gdzie kupić szczęście i za ile i czy cię na to stać. No kompletny bezsens. Dziś jestem w miejscu, gdzie nie mam potrzeby definiowania siebie społecznie. Nie muszę mieć markowej torebki i niewygodnych butów, by poczuć się dobrze i jakoś, ponieważ ja wiem, kim jestem, jaka jestem. Mam świadomość moich unikalnych cech i umiejętności. Nie mam wybitnego talentu w muzyce, sztuce, aktorstwie czy nawet w oratorstwie. Mój głos zapewne nie jest jakiś pociągający. Mam jednak niezwykłe umiejętności, jeżeli chodzi o krytyczne myślenie, analizę i potrafię wspierać ludzi i ich słuchać, aktywnie słuchać. Bardzo często spotykam też na mojej drodze osoby, które nie potrafią odkryć swoich talentów. A ja naprawdę wiem, nie wierzę, ale wiem, że każdy z nas ma światu do zaoferowania bardzo dużo. Niektóre Twoje umiejętności, które po prostu masz i jestem w stanie założyć się o bardzo dużą sumę pieniędzy, że uważasz je za coś naturalnego, co potrafi każdy, zachwyca inną i to bardzo dużą część społeczeństwa. Zazwyczaj jest bowiem tak, że nie doceniamy tego, co przychodzi nam bez większego trudu, co dostaliśmy w tym gratisie. Proszę, zauważ swoje niezwykłe moce. Zrozum, że te nic nieznaczące, w cudzysłowie, w Twoich oczach umiejętności są wspaniałym kwiatem, na którym warto zbudować lub chociaż lekko oprzeć swoją pewność siebie. Zauważając swoją wartość, swoją unikalną barwę, zmienisz swoje podejście, dostrzeżesz własne potrzeby i mam nadzieję poczujesz zew zmian, głos prowadzący cię do etapu zadbania o siebie w każdym sensie, i fizycznym, i psychicznym. Być może wspaniale gotujesz, cudownie szyjesz, albo tak jak ja całkiem nieźle znasz Excela. To nie są umiejętności, które posiada każdy z nas. Spoglądając w lustro, nawet zapominając o nałożeniu kremu i umyciu tych włosów, w momencie, gdy może nie wyglądasz jak milion dolarów, ale jesteś szczęśliwy, radosny, masz ten błysk wokół, zrozumiesz, że nie waga, nie celulit i nie markowe ubrania ciebie definiują.
Ale ta wewnętrzna charyzma, którą karmisz własną uwagą i sercem. I nikt inny karmić jej wówczas nie musi. Bo możesz przejść przez te wszystkie etapy poznawania siebie, jednak bez tej akceptacji. Skupiać swoją uwagę na tych elementach, które być może ktoś określił jako wadę, albo może i ty poprzeczkę masz bardzo wysoko i uważasz, że nie jesteś idealny. Być może dałeś sobie przypiąć łatkę tego niewystarczającego człowieka. Wiem, że jest to możliwe. Sama znam kobiety, ale też kilku mężczyzn, którzy chcą być jak zupa pomidorowa. Wyrzekają się własnych potrzeb i działają tylko na skinienie osób trzecich, które w nagrodę za dobre zachowanie poklepią ich po ramieniu. Znam osoby, które starały się dotrzeć do własnej osobowości, ale nie potrafiły jej zaakceptować z różnych powodów, które nie są w tym momencie ważne. Najczęściej jednak były to zewnętrzne ramy nam wpojone tak bardzo, że nie potrafiliśmy się ich wyzbyć. Szczerze mówiąc, nie jestem psychologiem, ale zawsze te osoby mogę namówić do wizyty u specjalisty, bo wiem, jak trudno jest samemu zdjąć z siebie jarzmo opinii, jeżeli uwierzymy we własne braki. Najczęściej z mojego doświadczenia jest to wynik jakichś traum życiowych, w których dla własnej wygody powinien być zaangażowany znawca tematu, który jak kamizelka ratunkowa nie pozwoli nam utonąć w nadmiarze naszych myśli i różnych głosów. Pozwólmy sobie pomóc. Pozwólmy czasem pójść trochę na łatwiznę, bo nie jesteśmy zawsze w stanie zająć się wszystkim. Zdaję sobie sprawę też jako matka, że to kolejne pokolenie wychowywane na wszechobecnej opinii ma jeszcze ciężej niż my. W końcu w przestrzeni internetowej każdy może nam powiedzieć, jacy beznadziejni jesteśmy, że mamy zbyt dużą dupę i popełniliśmy błąd językowy. Dlatego tak ważne jest pozwalanie już małym dzieciom na penetrowanie własnej osobowości i zaakceptowanie jej, ale także dostaniu w realu tej akceptacji poprzez rodziców, poprzez przyjaciół. Wiem, jak ważne jest podkarmianie własnego ego, by to mogło nas obronić i ochronić przed krytycznym okiem innym. Tylko po to, aby zrozumieć, że chcemy spojrzeć we własne oczy w lustrze ze świadomością, że jest nam po prostu dobrze, że znamy siebie.
Pokaż siebie. Pokaż, kim naprawdę jesteś. I karm swoje ego. Nie daj sobie wmówić, że jest ono czymś złym, bo to jest nasza tarcza obronna, która pokazuje całemu światu, że akceptujemy siebie. Wielokrotnie pewność siebie jest wyuczona. W środku przeżywamy różnego rodzaju emocje, które nas gnębią i zjadają. Ego pozwala się z tego wyrwać. Dlatego zaakceptuj siebie taka, jaka jesteś, bo jesteś wspaniała i niesiesz z sobą ogromne bogactwo. Daj światu je zobaczyć. Jestem Ci bardzo wdzięczna, że jesteś tutaj ze mną. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie.